Ja cię nagram. Bo ja już jadłam, była paskudna ostryga. Chcę zobaczyć, jak robisz to samo. Jem znowu ostrygi, raz już jadłam. Czy dwa razy jedliśmy? Dwa razy nie, nie było to miłe doświadczenie, ale jeszcze dam szansę trzecią.
O Boże, jaka Połknij w całości.
I popij.
Nie. <laughs> Słuchajcie, będę próbowała pierwszy raz ślimaków też. Zawsze chciałam spróbować, ale trochę mnie to obrzydza. Może jakiegoś takiego mniejszego znajdę, co?
No.
Mm. Mm. Lepsze niż ostrygi. Przynajmniej smakuje czymś. Jak mule.
Ale dobre?
No, spoko. Trochę bym tylko więcej soli dała. Żeby bardziej słone było. Nie, spoko.
Czemu masz kierownicę po prawej stronie?
Będę pierwszy raz jechać ruchem lewostronnym, ale autem. Na Bali już jechałam, ale skuterem, więc to nie jest jakaś filozofia, a już jak jest z drugiej strony kierownica, to jest dziwnie. Potem się zamienię, spysie. <laughs> Prawda?
Nie. Jesteś dzisiaj driver.
Jedziemy na pingwiny. W Cape Town jest naprawdę masa rzeczy do zwiedzania, ale same widoki robią naprawdę robotę, dlatego polecam Wam bardzo wypożyczyć auto i po prostu pojeździć po okolicy, bo naprawdę każde miejsce zachwyca swoją urodą. Mowa tutaj właśnie o klifach, różnych plażach, no coś cudownego, dlatego koniecznie jeśli tu będziecie, to wypożyczcie auto, bo odległości są spore i niestety bez tego ciężko jest cokolwiek zobaczyć. Żyjemy i całkiem nieźle się prowadzi w lewą stronę, jakby nie jest to dla mnie jakieś skomplikowane.
No, dobry driver.
Yeah. I jedziemy teraz na przylądek najpierw Dobrej Nadziei, a potem w drodze powrotnej będziemy szukać pingwinów. Także zobaczymy. I najpierw postanowiliśmy wejść na górę, gdzie jest latarnia i tam jest widok właśnie na przylądek Dobrej Nadziei. Do samego przylądka jedzie się troszeczkę inną trasą. Tam pojechaliśmy później, ale najpierw chcieliśmy wejść właśnie na górę, żeby zobaczyć najlepszy widok.
Potem dotarliśmy na sam przylądek Dobrej Nadziei i nie bardzo wiedzieliśmy, o co chodzi z tymi kamieniami poukładanymi na stosy, ale postanowiliśmy dołożyć swoją cegiełkę i też taki ustawić. Kolejnym przystankiem była plaża z pingwinami. Nazwę Wam tutaj podam na dole. No i powiem szczerze, że myślałam, że to będzie plaża, do której można wejść do pingwinów, a nie taka ogrodzona, gdzie pingwiny są oddzielone od ludzi. Widziałam takie miejsce właśnie z pingwinami gdzieś na Instagramie. No i ono faktycznie istnieje, tylko po prostu my trafiliśmy w nie to miejsce. Razem z Matim próbowaliśmy nagrać jakieś cute ujęcie, ale naprawdę moja grzywka i wiatr to nie było najlepsze połączenie, więc cały czas spadały mi włosy na twarz. Przez to, że prawie w całej okolicy Cape Town jest ograniczenie do siedemdziesięciu na godzinę, a odległości są no znaczące, to niestety jednego dnia nie da się za dużo rzeczy zobaczyć. Dlatego wróciliśmy do hotelu, poszliśmy na zachód na plażę i kolejnego dnia znowu wyruszyliśmy na zwiedzanie.
Słuchajcie, wracamy na pingwiny drugiego dnia. Dlatego, że nie wiedzieliśmy, że tutaj obok jest plaża, która nazywa się Foxy Beach. Nie wiem, czy w ogóle będzie coś słychać. I tutaj są pingwiny tak chodzące luzem, do których możecie wejść, możecie pływać z nimi na plaży. Bo na tej poprzedniej plaży na B, napiszę wam tutaj nazwę, tam do nich nie wejdziecie. A ja bardzo chciałam mieć zdjęcie z nimi, więc wróciliśmy.
I na tej plaży możecie spotkać pingwiny naprawdę blisko Was. Nie jest może ich aż tak dużo jak na tej poprzedniej plaży, ale mimo wszystko polecam Wam się tam wybrać, bo jest to super doświadczenie, kiedy te pingwiny siedzą obok Was, pływają w wodzie razem z Wami. No i naprawdę one są mega przyjazne. Oczywiście mogą Was dziobnąć, jeśli wyciągniecie do nich rękę i poczują się po prostu zagrożone, ale nam się to nie zdarzyło, naprawdę były oswojone i nie przeszkadzało im nasze towarzystwo. Tutaj chciałam Wam coś nagrać i opowiedzieć, ale niestety przez wiatr większość moich materiałów mówionych nie nadaje się do publikacji. Kolejnym razem zabiorę osłonkę na mikrofon, żeby aż tak nie szeleściło.
Co ty tu robisz?
To jest przejście, którym trzeba iść na tą plażę, żeby popływać z pingwinami.
Skały na tych plażach dawały mi mega vibe Seszeli.
No. Nagrywam. Dobre żarcie tu mają?
Dobre żarcie, zwłaszcza ta wołowina bulgogi z ryżem. W drodze na pingwiny. To się nazywa coś tam Korea. <laughs>
Mm.
Gorący, sam si.
Yeah.
<laughs>
I nie lubię robić pustego przebiegu, więc na trasie powrotnej do Cape Town miałam jeszcze parę miejsc do zobaczenia, między innymi plaże z takimi kolorowymi domkami.
Private Uber driver. Huh? Very nice, very pretty.
Ej, fajnie się jeździ, dla mnie git. Lewostronny ruch jest ok.
Hey, nice car. What you do for a living? Uber driver.
Tak.
Oh, great.
Można się dorobić na <laughs> Toyota. Jestem cała w piachu i mam wszystko odciśnięte. To jest najbardziej upierdliwe w Cape Town, że tutaj tak wieje i okej, jak ktoś pływa kitem, to pewnie jest szczęśliwy, ale każde wyjście na plażę kończy się przeklejeniem piachu do całego ciała i do całych włosów i wszędzie mam piach. W nocy to się w ogóle budziłam i miałam piasek w oczach zamiast po prysznicu.
Niemożliwe.
Możliwe. Piach wszędzie. A, tu. Tu piach.
Kolejnego dnia wybraliśmy się do dzielnicy Bo-Kaap, która słynie z takich kolorowych domków i przyciąga masę turystów. Czasami uda się zrobić takie ujęcie, gdzie nie ma ludzi w tle, ale przeważnie tych turystów jest tam sporo. Nie dziwię się, bo miejsce jest przeurocze.
Super clean.
Z konewki.
Super.
Później zobaczyliśmy taką kawiarnię, która miała w środku fajne samochody, więc postanowiliśmy zajrzeć do środka. Niestety nikt nas tam nie obsłużył. A następnie wybraliśmy się na taki targ. Nazwę podam Wam tutaj, możecie tam kupić naprawdę ciekawe, lokalne rzeczy. Pamiętajcie tylko, że nie wszystko możecie zabrać ze sobą do Polski, między innymi jakieś skóry egzotyczne, muszle i tak dalej. Tego zabierać nie wolno, więc przed zakupem upewnijcie się, czy na pewno daną rzecz możecie ze sobą zabrać.
Później postanowiliśmy się pokręcić po okolicy, zobaczyć Lion's Head i ogólnie jak wygląda tutaj wszystko w oku, dlatego zrobiliśmy sobie taki mały tour, a następnie wróciliśmy do hotelu.
Dzisiaj jest już ostatni dzień naszego pobytu w Cape Town i jeszcze ostatkiem <laughs> wjeżdżamy na górę stołową, może jeszcze do jakiejś winiarni pojedziemy potem, ale zobaczymy. I na górę można wjechać taką kolejką linową, z tego co wiem, jak mocniej wieje, to nie ma takiej możliwości, więc polecam się wybierać raczej rano, bo rano zwykle tutaj mniej wieje niż po południu.
Na górę Table Mountain wjeżdża się kolejką linową i jest to jeden z siedmiu cudów świata. Ja już widziałam Komodo i teraz to jest właśnie mój drugi odhaczony z cudów. Pozostało jeszcze pięć, nie mogę się doczekać, aż je wszystkie zobaczę. Po wjechaniu na górę naprawdę wszystko jest bardzo fajnie zabezpieczone, więc nie macie totalnie czego się bać. Możecie sobie tam pospacerować, kupić jakieś pamiątki. Z tego co wiem, chyba była też tam jakaś restauracja, ale my akurat tam się nie wybraliśmy. Później spędziliśmy dzień już tylko we dwoje, bez kamery. Wieczorem zjedliśmy ostatnią naszą kolację w hotelu. Przy okazji pokazałam Wam sukienkę mojej marki Marantis, która pojawi się za jakiś czas w sprzedaży. A kolejnego dnia czekała nas podróż powrotna do Polski, która była naprawdę długa.
Pakujemy się już i uciekamy do Polski. Wylatujemy!
Fish, where are you going?
Zmęczona.
Na lotnisku w Doha mieliśmy przesiadkę chyba ośmiogodzinną. Ja później sobie słodko pospałam na ławeczce, a Mati czuwał.
Fish. Kręcę vloga o ładnych perfumach.
Więc rano nie był już tak pełen energii jak tutaj. Z kolei wcześniej to ja miałam zjazd i zero emocji, co mogliście tutaj zaobserwować. Dziękuję Wam za oglądanie i pamiętajcie o subskrypcji oraz włączeniu powiadomień, a także zostawieniu łapki w górę.
Czemu płaczesz, że powiedziałem pani, że okulary są disgusting? Paskudne były.
Tatuaż, tu tatuaż, patrzeć na to nie możesz. Tfu, it is awful, it is disgusting.
To jest obrzydliwe, to jest po prostu wstrętne.
<laughs> Czemu płaczesz? Czemu płaczesz? Disgusting sunglasses.
Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, papa.